Jakby iść do psychologa z kwestią, czy mam ADHD, bo to raczej nie chciałabym chyba żadnych tabletek. No, to jest, zakładam, to jest mój sposób bycia, że nie chciałabym nic czego w sobie zmieniać.
Aha. Nie, no ja nie mogę, ja wszedłem na chwilę, ja nie mogę tego kurwa słuchać. Nie mogę. To tak jakbym miał schizofrenię i powiedział, nie no kurwa, dobrze mi z nią, nie chcę tego zmieniać. Ja wiadomo, że tu porównałem ekstremum pewne. To są dwie troszeczkę inne rzeczy. Ale jedna i druga długoterminowo są wyniszczające, utrudniają wam życie. Nie możecie się na niczym skupić, nie możecie się realizować i kurwa prowadzi do różnych problemów, na przykład do podejmowania jakichś głupich decyzji, choćby. Ale jak ona to w sobie lubi, to niech se lubi.